Dybry, dybry. Następny wypad na jakąś nockę. Mam tu jakieś miejsce znowu bliziutko koło Żywca. Eee, zobaczymy tam gdzieś przy strumyku. Zobaczymy, jak to wygląda. Może na lato fajne miejsce, żeby się tu gdzieś przycumować. Lubię teraz, jak jest mało, mało ludzi, to po prostu e, pojeździć, poglądać te miejsca, żeby, żeby wiedzieć na przyszłość później, gdzie, gdzie jeździć, jak będzie ciepło, gdzie będą ludzie, to żeby mieć pozaznaczone. O, jaki kamperek tu stoi. Rozglądajmy się, a to na jakichś próbnych rejestracjach. Benimar pewnie zwieziony. Eee, Radziechowy Wieprz, gdzieś tu to jest. Obiadomania, coś słyszałem o tym, że to chyba dobre jedzenie jest. Ale jestem najedzony. Eee, więc e, zobaczymy, co to za miejscówka. Co to tam e, wymyślili fajnego. Jest piekielnie zimno. Teraz tu pokazuję pięć stopni, ale uwierzcie mi, cały dzień koło tam jednego, dwóch w nocy, co chwilę taki śnieg pada. Zresztą widać na szczytach jest bieluśko. Tam w tych wyższych partiach. Jedziemy jeszcze jedna rzecz, bo dzisiaj jest poniedziałek, jutro wtorek. Dopiero w środę jadę gdzieś tam na Czechy. Firma do mnie dzwoniła, się okazało, że się nie umiem do mnie dodzwonić. I tam ta jedna, co rozpisuje trasy, ma mój telefon prywatny, mi dzwoniła. Mówi, co się z tobą dzieje, od piątku nikt się z tobą nie umie skontaktować. Ty żyjesz? <laughs> Ja mówię, że żyję. Ja mówię, no trzymam telefon w ręku, nikt tu nie dzwonił. Ona spróbuje, no i dzwoni i telefon nie, nie dzwoni. Tak jakby się zawiesił. No i go zresetowałem, no i dopiero zaczął dzwonić. Ja mówię, dobra, podaj tam gdzieś w systemie ten mój prywatny też numer, no bo to, to kurde, nie może być, że ten telefon się zwiesza, dziadostwo takie, że... No i wpisała, Radziechowy Wieprz. No to właśnie gdzieś tu jest jakaś Bystra też tu się nazywa. A to jest gdzieś tu koło w tym Wieprzu chyba. Ta miejscowa. No za chwilę zobaczymy. Powiem tu, kurde, mieszkam tu w pobliżu, ale nie byłem jeszcze nawet na tej drodze. Nigdy tędy nie jechałem w tym Wieprzu. Pierwszy raz tu jestem. Kurde, warto czasem wziąć, wyjechać, przejechać się po tych swoich terenach, bo naprawdę tu gdzieś to powinno być. Wierzbowa. No zobaczmy, tu jakieś domki. Co tu ciekawego? No fajne widoczki tam te góry. Z tego, co tam czytałem w opiniach, to że troszkę tam słychać gdzieś tą ekspresówkę, bo ona jest tutaj całkiem niedaleko. Ale może nie będzie tak źle. Jest zimno, przynajmniej nikt tu nie będzie chodził. Koniec objazdu. No, tam jest jakiś dom, tu są jakieś Co to tu jest? Teren monitorowany. Aha. No i co, to jest tu? Przy samym strumyku. Tu jest droga. I co dalej? Jak ja tu mam stać? Aha, tu się da wjechać. Patrzcie, tu jest strumyk. Tylko tu śmieci są. Czemu tu śmiecą ludzie? No tu jest jakaś droga. Tylko że tu jest mokro. Się boję, że tam wjadę i się u, u, i ugrzęznę. Podjedziemy kawałek, jeszcze zobaczymy, co to. Czy jest tu coś lepszego? A jak nie, to zmienimy to miejsce, bo tak powiem wam, no, tyłka nie urywa. A, tu jest wąsko, rysuję sobie po lakierze. No nie, gdzie ja tu dojechadę? Tu, tu już jest koniec. Powinienem nawrócić. A chyba, że tu, na tym placu. A, tu to chyba, o to chodzi. Ale ta woda tutaj zasuwa. Ej, no to jest ciekawe miejsce. Patrzcie. Może bym se tu został? Idziemy zobaczyć. Ej, no ciekawe tu jest, patrzcie. No ktoś sobie ognisko robił. A dzisiaj jest poniedziałek, myślę, że nikt ogniska tu nie będzie robił, że nikt tu nie przyjdzie. Aczkolwiek śmieci tutaj, śmieciarze. Ej, ale fajne miejsce. O, chyba se tu zostanę. Naprawdę jest tu przyjemnie. Tylko śmieci, kurde, jaki tu jest syf. Ale w lato, no nie ten syf, to patrzcie, tu się okąpać. Wcale tej ekspresówki tu nie słychać, tu szum tylko wody. Nawet jej nie widać za bardzo, ona jest tam. Fajnie. Fajnie, aby tych śmieci nie było, no ale nie wiem, co to za natura, tak same piwa, tutaj muszą ktoś przyjechać piwa. Nie, ja se tu zostaję, to jest rewelacja. Dobra, tylko się trochę obrócimy, żeby tą prawą stroną, którą wychodzę, mieć od strony rzeki. Albo tutaj przynajmniej. Zaraz zobaczymy, co tu z tego wymłodzimy. No ciekawe, czy ktoś tu przyjedzie dzisiaj. Bo w weekend to bardzo prawdopodobne, ale tak myślę, że poniedziałek może nie będzie tragedii. O, coś takiego jakbym... Muszę tam jeszcze wyjść pooglądać, czy tu nie ma jakiejś butelki, żebym na chwilę nie da- najechał na jakąś butelkę i się nie zdziwił. Dobra. Idźmy, zobaczmy, czy tak może być.
No, całkiem przyjemnie. A, tu mam swoje miejsce. Swój zakamarek. Ja się tylko skręcę lekko w prawo. Dobrze jest. Fajne miejsce. Patrzcie, patrzcie, jak wjechałem koło takiej butelki. Kurde, po prostu szlak człowieka trafi. W takim śmietnisku to naprawdę można sobie koło rozwalić. Za dziady. Trzeba uważać, bo naprawdę szkoda gadać. Dzień dobry. Znowu w tym terenie, powiem wam, w nocy taka ulewa była. Nawet śnieżyca, taki grad padał. Dalej pada. Ptaszki śpiewają, strumyk szumi, jest no rewelacyjnie. Chyba tu zostaję sobie dzisiaj na cały dzień, bo dopiero jutro jadę na Pragę. A szkoda, że nie ma tych temperatur, to bym sobie tutaj ugotował jakieś śniadanko. Ale tak, to tutaj się nic nie dzieje, nikt się tu nie kręci, jest po prostu... Może tam się przejdę wzdłuż Soły, bo tam chyba do Żywca jest kierunek Żywiec. Zobaczcie, jak to szumi sobie ta woda. No, fantastyczne miejsce, trzeba przyznać. Miałem jechać do okulisty, do optyka raczej sobie okulary wymienić, bo moje się już e, zmęczyły życiem. Ale chyba dzisiaj sobie to daruję. Jest tutaj tak fajnie, tak spokojnie. Mam jakieś tam śniadanie jeszcze u góry. Ja mówię, brakuje mi jedynie tej temperatury, żeby trochę wyższa była, to bym sobie ten piecyk wyciągnął i bym sobie coś ugotował już na, na dworze. No ale trzeba pomyśleć, tak ja mówię o tym, może jakimś e, kamperwanie, żeby coś, żeby w środku szło gotować. Bo tu nie chcę w tym gotować w środku, no bo może to auto kiedyś pójdzie na sprzedaż, a to takie gotowanie w takim aucie bez wentylacji, musiałbym okna otwierać, no to i tak zostaje później. Więc e, takich rzeczy w tym samochodzie nie robię. Rewelacja. Jest tak mglisto, tak ponuro. Jakby człowiek w domu siedział, to by z domu nie chciał wychodzić w tą pogodę. To jest taka pogoda, że się nie wychodzi z domu. A że ja ostatnimi czasy preferuję mój domek na kółkach, no to idę do środka. <laughs> Fajne miejsce, patrzcie, taki azyl sobie tu zrobiłem, tu taki kącik. No mówię, jakby było temperatura, piecyk bym se tu wystawił i kurde, bym se zrobił jakąś jajeczniczkę z widoczkiem na strumyk. No trochę śmieci tu jest, to jest jedyny minus, jedyny minus śmieci. Miejscowość Wieprz. Spróbuję tam później przejść się po tych, po tych kamorach. Tu myślę, że przejdę bez problemu i pójdziemy tam zobaczyć, jak to tam wygląda. Ale no rzeka rwąca.
Dobra, idźmy się przejść. Póki jest pogoda. Tak jak wam mówiłem, stoję tu dalej. Chyba cały dzień sobie tu przestoję, nie mam zamiaru się nigdzie ruszać, jedzenie mam. Więc yy, spróbuję przejść na tą wysepkę. Na tamtą drugą chyba nie dam rady, bo zobaczcie, jaki tu jest strumień. Boże, tu jest nawet jakieś koło z rowera. Nie wiem, czy uda mi się przejść. <laughs> Plan był, że przejdę, ale jak żebym tutaj podszedł, to już nie wygląda tak wesoło. Będę miał buty mokre. Chciałem wam pogadać mniej więcej o moich przemyśleniach na temat kamperów. Zakupie kamperka. Ale to za chwilę, czekajcie, spróbuję to jakoś przejść, ale nie wiem jeszcze jak. Nawet nie wiem, czy to jest realne, żebym nie zamoczył buta. Dobra, spróbuję na ten kamień. Nie, no ten kamień jest ok. Tylko pytanie za sto punktów, co dalej? Co, na te koło? Już te koło będzie niestabilne. No nie przejdę tu. Kurde. Tu jest jeszcze jakieś miejsce. No i co dalej? W lato na bosaka, ale teraz zmoczyć buta. Tu jest trochę wody. <laughs> I co dalej? Taki skok chyba. O! Nie udało się, mam mokrego buta. Patrzcie. A, naleciało mi tu wody pełno. Dobra. Nie jesteśmy z cukru. Patrz, jak tu ten, ten strumień, ten nurt jest. I tej wody tu jest z pół metra. E, tutaj w lato ładno, ładnie idzie się schłodzić. Jest sympatyczne miejsce. Tam stoimy. No a propos, bo tak zaczynałem wchodzić na ten rynek, patrzeć na te kamperki. Powiem wam jedną rzecz, co mnie ciekawi, co mnie właśnie zastanawiała z tym samochodem też, nie? Bo yy, pamiętacie, jak go kupiłem, on był wart, to był, zaczynał się yy, ten czas yy, świrusa i ten samochód kosztował sto czterdzieści tysięcy w tym wyposażeniu, w tym pełnym, bo to on ma prawie pełne wyposażenie. Tam chyba nie ma tylko czujników martwego punktu na lusterkach i nie ma jedynie czego to mm, ładowarki indukcyjnej. Tak to jest w pełni wyposażony. No nie ma automatycznej skrzyni, ale on ma e, szperę.
I jak ma szperę, no to nie, to nie było wersji, żeby miało szperę i, i automat, nie? Jak szpera, to, to manual tak samo jak w tych kamperach, co tak mi się podobają Fordy cztery na cztery. No to też, jeżeli cztery na cztery napęd, to tylko automat. Nie ma w, w automacie. E, tylko manual, nie ma w automacie. No i e, ubezpieczenie za to auto co roku płacę coraz więcej. No w tym roku już trochę stanęło. Ale co się okazało, że ten samochód dzisiaj po... Ja go mam trzy lata, czwarty rok idzie. I on jest warty, ciągle go jestem w stanie sprzedać za te same pieniądze. On był warty sto czterdzieści tysięcy, ja po rabatach dałem za niego sto pięć. I dzisiaj widziałem na ogłoszeniach dalej, on kosztuje sto pięć tysięcy, nie? To jest właśnie to, do czego yy, prowadzi moja yy, rozmowa na temat kamperów. Patrzcie, jaki hardcore, nie? Te śmieci, co jak to i ta rzeka przyniosła w czasie powodzi czy czegoś. A tam jest nawet wieża obserwacyjna taka ten. No i dobra, i do czego yy, chcę zasugerować. Bo wykładając trochę kasy, nie chciałbym kupować kampera piętnastoletniego za bardzo, bo yy, chciałbym w nim trochę zamieszkać. Paroletnie kampery to są yy, ludzie, którzy kupili kampery w trakcie yy, tego całego świrusa. Było tak, że zakaz do lasu, zakaz wychodzenia z domu i niektórzy ludzie, którzy mieli kasę, stwierdzili, mieszkali w jakichś apartamentach, że sobie kupią kamperka. A kampery wtedy były bardzo drogie. Ceny wywaliły, półprzewodniki, inne duperele, wszystko, z wszystkim były problemy, nie? I ceny tak wypieprzyły do góry. I oni pokupowali. Później, bo, bo brak dostępu, w ogóle takie rzeczy. I teraz, gdzie to się w miarę unormowało, można sobie chodzić, oni stwierdzili, że to jednak nie jest dla nich. To, to, bo to trzeba czuć. Wiecie, jak to jest z takim życiem w aucie, no to trzeba czuć, trzeba lubić. Nie, dla niektórych to nie jest fajne. Pojechać na wakacje na dwa tygodnie spoko, ale tak siedzieć dłużej to nie. Ja mam wręcz przeciwnie, mi się to podoba, ja, mi się takie życie podoba, mimo że mam mokrą skarpetę i mokrego buta i... <laughs> Ale... I oni teraz chcą sprzedać te kamperki. I ceny tych kamperków, takich właśnie, co by mnie interesowały, takie trzyletnie, czteroletnie, one są... E, ci ludzie obniżyli mocno już cenę, za którą kupili, ale one są droższe niż nowe w salonie. I to jest najdziwniejsze. Ca- cały, cały problem polega na tym, że nie ma rynku takich nowo używanych kamperów. Ci ludzie, którzy chcą sprzedać, chyba nie mają pojęcia, jak spadły ceny kamperów i jak euro też na to wpłynęło, bo euro też stoi nisko. I te kampery dzisiaj naprawdę są w cenie, te ich czteroletnie, trzyletnie, po, co mają po czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, są w takiej samej cenie jak nowy salonu.
Więc yy, no na spokojnie do tego na razie podchodzę. I fajnie tu jest. Patrzcie, tam jest śniegu na tych górach. Więc podchodzę do tego tak, yy, że no nic na siłę. Poczekamy, zobaczymy, co rynek zrobi. Ale ci ludzie nie będą... Ja nie wierzę w to. Znaczy ja nie wiem, może są ludzie, którzy kurde nie patrzą i kupują te używane. I nie, nie zerkną na cenę nowych kamperów. Ale to naprawdę wygląda źle dla tych, którzy kupili w tych drogich sytuacjach. I dobrze dla takich, tak jak ja kupiłem przed świrusem na początku, gdzie później ceny wywindowały. I teraz stoimy z cenami w tym. E, dokładnie jak świrus się zaczynał, zobaczcie, Dacia Sandero kosztowała trzydzieści tysięcy. Dzisiaj nowa Dacia Sandero, najtańsza, bo e, to jest dalej najtańszy samochód, kosztuje ponad sześćdziesiąt. sto procent wywaliło ceny do góry. To jeszcze, jeszcze był samochód ze starego stoku, ze, z tego jeszcze jak przyszedł i później następne co przychodziły, tak jak mówiłem, już, ja już miałem problem, bo, bo tych aut już nie było na, w salonach, gdzie dzwoniłem, to wszędzie wy, wysprzedane i ten jeden się znalazł w Świdnicy, ja go nawet nie widziałem. Mówiłem wam, że ja nawet nie widziałem koloru tego samochodu, nic nie widziałem, po prostu biorę. A później następna seria, co przyszła, no to ceny były tak porąbane i już Ford w ogóle nie negocjował. Zresztą żaden salon nie negocjował. Było bierzesz to, co jest, albo no albo do widzenia, bo tu są chętni. Bo ludzi, ludzi chętnych z pieniędzmi było sporo. I tak właśnie było z kamperami. Tak kampery nakupywali ludzie, którzy mieli kasę i nagle poczuli, że chcą spróbować tego życia. Nie odnaleźli się w tym po dwóch, trzech latach, chcą wymienić. Albo ci ludzie zaczną obniżać ceny, albo z tymi kamperami zostaną na długie lata, bo no wtopili i muszą się z tym pogodzić. No ale zobaczymy, jak to właśnie dalej sytuacja będzie się kręciła, bo interesuję się teraz tym rynkiem, tak jak wam mówiłem. Jest ciężko, ciężko, ciężka decyzja. Można kupić rozbitego, rozwalonego i jakieś tam dziwne rzeczy, które się z nim działy i można go kupić taniej i sobie go robić, naprawiać. Tyle, że trzeba mieć na to czas, chęci ludzi, znajomych, którzy to zrobią. Ja nie mam, ja nie mam takich ludzi. E, więc takie naprawy nie dość, że mi zejdą z czasem, to i tak pochłoną dużo pieniędzy. To wszystko właśnie zależy od tego, kto jak. Po drugie, e, można kupić busa i sobie go budować. Też to takie modne. Ale to też nikt nie mówi. Po pierwsze, nie ma się doświadczenia, więc dużo błędów się popełni. Dużo błędów, które będą kosztować cię, bo będziesz musiał poprawiać. Materiałów nie jesteś w stanie wyliczyć, kupić trochę więcej, później oddawać, zwracać, nie wszystko zwrócisz, nie wszystko oddasz. Parę rzeczy zniszczysz. Po trzecie, trzeba mieć e, czas. U mnie czas to jest, e, wolę iść do pracy i pojechać w trasę, wrócić i zarobić, niż to robić. Okej, może, może moja praca nie jest tak e, dochodowa, jakbym sobie tego kampera budował, ale ja, ja tego nie umiem, więc e, To by się wiązało z dużymi błędami, tak mówiłem, czyli koszty. Następna rzecz, trzeba mieć miejsce. Też tego miejsca nie mam. Jakiś garaż, jakiś coś, warunki będą gorsze, deszcz, a tam trzeba non-stop robić, pracować, więc to jest parę miesięcy z głowy. I ostatnia rzecz, trzeba mieć narzędzia. Ktoś, kto ma w domu garaż, stodołę i ma mnóstwo narzędzi, też jest, jak ma, ma czas, pracuje po osiem godzin, może też takie rzeczy sobie tam robić, dziobać i ten, i, i, i kombinować. Ja też nie mam narzędzi takich. Nie mam, nigdy mi to było niepotrzebne, a nie będę kupował specjalnie jakiś wyżynarek, srarek, żeby tylko kampera zbudować i co potem z tym zrobię? Sprzedam za pół ceny, więc to dodatkowe koszty. Nikt tego nie liczy. Każdy liczy, a bo to materiały tyle, to tyle, czasu tyle. Nie, ale trzeba mieć też te narzędzia, które na przykład w moim wypadku, jakbym je kupił, musiałbym je w końcu odsprzedać. Więc to wszystko się tak składa do tego, że jeżeli już mam podjąć taką decyzję, to chyba na gotowca pójdę sprawnego. Więc to są moje przemyślenia na temat tego wszystkiego. Dziś jest co poniedziałek, wtorek. Zostaję sobie tutaj, jutro jadę na Pragę. Nie mam zamiaru się stąd ruszam, bo, ruszać, bo to jest tak przyjemnie. Nikt mi tu nie przeszkadza, nikt tu nie chodzi. Rzeczka szumi, tylko problem, jak się przedostać na drugą stronę. <laughs> No i niestety wpadłem do wody, buty mokre. No i nic nie zrobię. Chciało się iść na tą drugą stronę w takich warunkach. E, misja nieudana. <laughs> Na szczęście mam jakieś skarpetki do przebrania, buty też tam mam w tym zapasowe, więc yy, przebierzemy się i tyle. A teraz jeszcze wrócę na temat tych śmieci tutaj, których jest tak dużo i tak posądzam, że ludzie tutaj przyjeżdżają i śmiecą na potęgę, bo naprawdę jest tych śmieci od groma. No muszę trochę zwrócić honor, bo nie jestem do końca pewien, ale przechodząc e, tutaj po tych trochę zakamarkach, zauważyłem, że jak woda jest wzburzona, a były ostatnio takie momenty powodziowe w tych rejonach z gór, te potoki wzbierały, widać, że ta woda tędy leci, po prostu ona tutaj e, wy, wylewa się, bo widać po tej trawie, jak ona jest położona, jak ta woda leci. I ja obstawiam, okej, to są dalej ludzie, to dalej ludzie syfią, śmiecą, bo tych butelek, tego wszystkiego jest tutaj po prostu na potęgę. Jak się tu człowiek przejdzie, patrzcie tam tego w ogóle ile jest tego syfu, ale to po prostu woda to niesie z tych górszych partii rejonów, czyli tam właśnie Milówki, tam te rzeczy, nie wiem skąd jeszcze tu płynie ta, ta rzeka, że ona się tu łączy i po prostu zbiera, patrzcie na tych krzakach czy coś, nie? To jest po prostu przyniesione gdzieś wyżej, jak woda tutaj szła, to te śmieci po prostu tutaj rozpierdzielała, nie? Po całym tym. I dlatego tak jest z tymi śmieciami. Bo ja się zastanawiałem, skąd na przykład tam jest jakiś śmieć. No kto, ktoś tu przeszedł przez rzekę i tam wyrzucił, no bez sensu. Ale teraz właśnie mi to daje do myślenia, że To jest spowodowane tym, że jak woda zbiera i ona tutaj płynie pewnie, e, całe to zalewa tutaj to miejsce, no to niesie te śmieci. Tak ja mówię, co nie zmienia faktu, że te śmieci ludzie gdzieś nad rzekę przynieśli, przy rzece wyrzucili. I stąd woda później zabrała i zwiozła to tu niżej, nie? I może tu jest jakiś taki teren, że ta rzeka widać zakręca. No i wyrzuca te śmieci na bok, na prawo i już później nie idą z tym nurtem tam dalej. Tylko tutaj większość leci, a reszta idzie tam dalej i następny jakiś taki zakręt czy coś. Pewnie będzie następne, kurde, wysypisko wielkie śmieci. No tak mi się to wydaje, nie wiem. Nie wiem, czy ktoś się na tym zna, coś myśli, ale ja to teraz tak, tak to odczytuję, że tu jest coś pod tym względem właśnie zrobione, że e, po prostu jak jest wyższa woda, tereny powodziowe, dlatego te śmieci lecą. Ale to nie zmienia jednej rzeczy. Jakby ludzie nie śmiecili przy rzece, to by tego tutaj nie było. I to niekoniecznie ci tu z tego rejonu, nie? Czy ci, co tu przyjeżdżają w to miejsce. Bo to też można uważać, że ludzie, którzy kamperkami czy coś przyjeżdżają, to potem robią śmietnisko. Zazwyczaj ludzie, co jeżdżą kamperami, nie robią takich śmietnisk. Zazwyczaj, bo ja nie mówię, bo są też takie dziady, którzy nasyfią. Ale większość raczej stara się nie, nie robić syfu za sobą, żeby te miejsca były jak najdłużej dostępne. Bo wiadomo, że mieszkańcy się mogą wkurzyć i, i, i zrobić coś do, do gminy, żeby zablokować wjazd w takie miejsca i już nie było dojazdu, skoro ludzie nie umieją o to zadbać, nie? A aczkolwiek tubylcy też przyjadą na piwo. No i wyrzucą puszkę. To, to też jest tak. No więc to tak nie jest, nie jest to takie proste do, do wyjaśnienia. Aczkolwiek miejsce jest fantastyczne i jakby było trochę cieplej, ognisko sobie zrobić. No rewelacyjnie. To ja mówię, od wczoraj jest dzisiaj, nie wiem już, która jest godzina, jedenasta, dziesiąta? Dziesiąta będzie. Nie ma nikogo. Nikt tu nie przychodził, nikt tu nie. Podoba mi się. To jest koło Żywca, naprawdę. Wieprz koło Żywca. No i dobra, koniec tej przygody. Jedziemy do domu, zrobię sobie jakiś obiadek. Było tu mega sympatycznie, trzeba przyznać, że chyba tu wrócę. Zresztą każde te miejsce muszę mieć pozaznaczane, bo naprawdę jest tu te <clears throat> ciekawe te miejscówki mam. Wjazd taki nie typowy, ale dzięki temu tutaj nikogo nie było. Więc e, coś za coś. Jedziemy, jutro mam robotę Pragę. Jeden punkt to jest, jeżeli mi się uda jutro wieczorem wyjechać tam w nocy, rano powinienem dojechać, rozładować i może jeszcze uda mi się wrócić gdzieś do Kudowy na Eee, po stronie polskiej na pauzę, bo to patrzyłem, że to jest Praga, ale od strony Tułkudowej, więc lepiej z tej strony jechać niż tam przez Chałupki, Brno, bo później całą Pragę trzeba objechać naokoło, a, a z tej strony będzie to bliżej, więc yy, patrz, jaka woda czyściutka, no. <clears throat> Więc sympatycznie. <clears throat> Taki jest plan, dzięki. Eee, trochę pogadałem o kamperkach. Wszystko następne będę odkrywał z czasem. Sam zresztą nie wiem do końca, co, jak się to skończy. Więc polecam obserwować, lajkować, subskrybować. Dużo rzeczy będzie się działo, bo wszystko jest teraz. Dzieje się szybko, no. Nara.